Jestem Misia Brzuska, jestem tu z Poznania, mam dwadzieścia dwa lata.
Co dało Tobie S T A? Jaki dar przyniosło do Twojego życia?
Tak trudno powiedzieć o jednej konkretnej rzeczy, ale wydaje mi się, że w moim przypadku na pewno jakąś taką pewność siebie. Jest mi łatwiej chociażby tutaj w ogóle mówić przed ludźmi. Em, no, na pewno to w ogóle też mnóstwo fajnych ludzi, się zaangażowałam w mnóstwo fajnych rzeczy i zaczęłam w ogóle działać jakoś bardziej artystycznie, no bo jak się przebywa z nimi, no to tak jakoś się bardziej chce, jest więcej możliwości. Teraz y, próbuję zrobić mój własny projekt indywidualny, zobaczymy, jak to pójdzie, ale jesteśmy na dobrej drodze.
Czym jest dla Ciebie pasja?
Pasja jest dla mnie czymś strasznie męczącym, ale dającym satysfakcję. No, satysfakcja to jest po prostu jakby szczęście, to jest to, co się chce mieć przez cały czas, no nie? Więc wydaje mi się, że właśnie pasja daje coś takiego, że dopóki czujesz się szczęśliwy mimo tego zmęczenia, to warto to robić i ja to wyznaję i robię. <laughs>
Super. Poproszę Ciebie na sam koniec S T A, skojarzenie takie, jak słyszysz S T A to?
S T A to ludzie.